Witajcie kochani. W tym filmiku chciałam Wam przekazać coś bardzo ważnego. To dość smutna informacja i jest to dla mnie ciężkie wałkować o tym, ale zasługujecie na wyjaśnienia. Mianowicie na początek chodzi o to, że nie odchodzę z YouTube'a, <laughs> haha! A co myśleliście? Wybaczcie za tytuł filmiku, ale prawda jest taka, że dużo osób niestety tak myślało, bo w końcu nie dodaję filmików tak często jak wcześniej. Czym jest to spowodowane? Tak, wcześniej miałam na głowie przeprowadzkę i remont i nie miałam warunków do nagrywania, no ale potem coś tam zaczęłam dodawać i pojawił się również nowy serial. Niestety dalsze nagrywanie było dla mnie coraz bardziej cięższe z powodów zdrowotnych. Od jakiegoś czasu miałam problemy z prawą ręką. Trzęsła się i nie mogłam nad tym zapanować, jakbym miała atak paniki. W pewnych momentach, nagrywając serial, musiałam niestety później usunąć klipy, bo wyglądało to nieprofesjonalnie. Nie mogłam zapanować nad własnym ciałem. Udałam się do lekarza i przypisano mi problemy neurologiczne, począwszy od kręgosłupa i przypisano mi leki. Jakiś ten problem z nerwami. Zauważyłam niewielką różnicę po tych lekach, jednak z dnia na dzień zaczęłam czuć się coraz gorzej, słabiej. Problemy z sercem również się nasiliły. Znów udałam się do lekarza, tym razem do kardiologa, z całą swoją dokumentacją medyczną, jak mnie kiedyś leczyli i co mi zdiagnozowali. Po obejrzeniu obrazu uznali, że jednak dalej mam jakiś problem z sercem i przyczepili mi holter i R R, by przez dwadzieścia cztery godziny badał, jak się zachowuje moje serce i jakie mam ciśnienie co godzinę. Po wszystkim pech chciał, że mój lekarz przeszedł na chorobowe, więc z analizą musiałam trochę poczekać. Niestety było ze mną momentami gorzej, a raz lepiej. Większość czasu spałam, męczyłam się nawet przy głupim wchodzeniu po schodach, krwotoki z nosa, ale niestety, może stety, apetyt mi się zwiększył i jadłam więcej niż zwykle, choć dalej jestem chuda jak byłam, a skóra robiła się coraz bardziej blada. Trwało to jakieś trzy cztery miesiące. Nagle pewnej nocy, o dwudziestej trzeciej, poczułam ostry ból w klatce piersiowej. Czasami się to zdarzało, ale nie aż tak mocno. Nie mogłam nawet się przekręcić na bok. Z bólu aż płytko oddychałam. Nie chciałam budzić Awagrasa, bo miał zapracowany dzień. Uznałam, że samo mi przejdzie, jak zwykle. Nagle ból przeszedł aż do brzucha i zachciało mi się wymiotować. Ledwo doczłapałam się do łazienki. Usiadłam na kiblu, oparłam się o pralkę i zaczęłam płakać. Ból, ból był tak ostry, że jakbym dosłownie została dźgnięta nożem. Bolało nawet jak dotknęłam palcem. Poczułam nagle ostrzejszy ból w klatce i nagłą falę ciepła w środku, jakby ktoś wylał mi tam wrzątek. Ból nagle ustał i znów zaczęłam być, być dźgana. Doczłapałam się do łóżka i siedziałam, bo nie byłam w stanie nawet się ruszyć, żeby się położyć.
Była już godzina siódma rano. Obudziłam Awagrasa. Zwyczajnie nie bałam się, nie wiem czemu, więc coś tam zażartowaliśmy i brechłam śmiechem, aż tu nagle głośno krzyknęłam z bólu i łzy leciały mi strumieniami. Oboje się otrząsnęliśmy, że to poważna sprawa, więc szybko się ubrać i do szpitala. Najgorsze, że była to niedziela. Każdy spał po imprezach. Rodzina, znajomi, taksówki nie odbierały. A więc uratował nas sąsiad. Poleciałam na izbę, szybkie badania. Ja dalej płaczę. Przenieśli mnie na normalną salę. Przyszedł lekarz, pielęgniarki, szybki wywiad, zrobiono mi U S G. Aż tu nagle słyszę od lekarza, że nic nie widać. Obraz jest jakiś zamazany. Ja myślałam, że to sprzęt zepsuty. Podali mi kroplówki przeciwbólowe. Nic. Podali zastrzyk, aż się wydarłam z bólu, nie przez igłę, tylko spięłam przez to mięśnie i znowu poczułam ostry ból wciśniętego noża w żebra. Dosłownie taki to był ból. Trochę odczekali, ja z bólu leżę sztywno. Wszystko nic nie działało. Także w ogóle nic nie pomogło. W końcu przyszedł chirurg. Lekarze byli trochę, trochę zaniepokojeni, no bo dostałam w końcu końskie dawki, a dalej czułam taką samą skalę bólu. W końcu już tak gdzieś pod wieczór to było, ten chirurg przyszedł, bo akurat to były jego godziny pracy. Ehm, przebadał mnie, pościskał mi tam brzuch, potem puszczał i miałam mu dawać znać, w jakich momentach mnie najbardziej boli, czy jak naciska, czy jak wpuszcza. Dawałam mu ten, <laughs> może nie subtelnie, po prostu dawałam mu znać swoimi krzykami, bo naprawdę to był tak nieznośny ból, że aż normalnie łzy mi wyschły. E, aż w końcu spojrzał się na tamtego lekarza prowadzącego i powiedział, że trzeba operować. A ja takie oczy, tak się na niego spojrzałam, zszokowana, mówię, ale jak operować? Co się w ogóle dzieje? Nie zdążyłam nawet zadać im pytania, oni szybko wyszli z mojej sali. A więc ja łapię za telefon i od razu poinformować najbliższych, nie? No, zdążyłam jedynie poinformować najpierw Awagrasa. Yy, wysłałam mu zdjęcie, bo podali mi czepek, <laughs> wysła, ten, podali mi taką koszulę operacyjną. Wysłałam mu zdjęcie, że wszystko będzie dobrze. W ogóle dziwię się po sobie, że ja w dalszym ciągu się nie bałam. I tak zaczęłam sobie myśleć, że chyba to wszystko do mnie jakoś nie dociera. W końcu Awagras zadzwonił do mnie z płaczem. Potem oni rozmawiali z moją mamą między sobą, oni wszyscy zaczęli ryczeć, że spokojnie wszystko będzie dobrze. Nagle przyszła pielęgniarka, niestety musiałam kończyć, ściągnąć całą biżuterię trzeba było i musiałam szybko podpisać dokumenty i od razu raz, dwa musiałam się jakoś przenieść z łóżka na łóżko transportowe. Wyobrażacie sobie, jak to było dla mnie bolesne i ciężkie. Ja tak ryczałam, ja tak krzyczałam z bólu, że teraz jak o tym myślę, to przepraszam, że czasami Się zawaham, ale dalej jest to dla mnie dość ciężkie przeżycie. Od razu poleciałam na salę operacyjną. Ja się zaczęłam śmiać, że ten ból od godziny dwudziestej trzeciej do którejś tam godziny, nie pamiętam, o której dokładnie operację miałam, ale wyliczyłam, że to były dwadzieścia dwie godziny takiego ostrego bólu. Wyobraźcie sobie, jakby przez dwadzieścia dwie godziny dźgał, dosłownie dźgał ktoś was nożem po żebrach. Nigdy mnie nie dźgnięto, ale jestem w stanie sobie wyobrazić, że to jest właśnie taki ból. W końcu przyjechałam na salę. Zaczęłam się trząść. Pielęgniarki, o, ktoś się boi. <laughs> No właśnie się, proszę pani, nie boję, ale strasznie to jest zimno. No niestety. Weszłam na stół, jakoś mi tam pomogli. Wszyscy dookoła mnie biegają, bo że było tam tyle pielęgniarek i chirurgów. Dla mnie to był po prostu czysty szok. Oczywiście musieli mnie jakoś okablować, tak, żebym tam nie umarła na tym stole. A potem patrzę tylko na górę i chirurg się nade mną pochyla i dał mi tą maskę, żebym nawdychała się tego szajsu. A ja z ciekawości, no żeby właśnie mnie uspać, a ja tak z ciekawości, dalej się nie bałam, ale tak ty, ciekawe jakie to jest uczucie. Otworzyłam oczy, a centralnie ta cała lampa nade mną zaczęła się wić na cztery obrazy. Mój jaki zjazd. Nie no, szybko zamknęłam oczy, bo myślałam, że ja się tam zaraz pożygam, zanim <laughs> zasnę. Ale nagle jakoś szybko zasnęłam. I później obudziłam się już w swojej sali. Podali mi jakiś taki zastrzyk wybudzający z tej narkozy, ale ludzie, byłam taka spuchnięta na twarzy. Tak kosmicznie wyglądałam, w ogóle nie wiedziałam, co się dookoła mnie dzieje. Byłam jak na takim totalnym zjeździe. Ale jakoś doczłapałam się do swojego telefonu i wysłałam zdjęcie szybko do Awagrasa, że już jestem po, wszystko w porządku, żeby mi się tam biedny nie rozkleił za bardzo. No i później ja podczepiona pod wszystkie możliwe kroplówki. Niestety nie mogłam nic jeść, ani nawet pić, nawet wody przez no trzy dni. Także wyobraźcie sobie, jak, jakiego kapcia musiałam w buzi mieć. Okazjonalnie tam pielęgniarki mi tam pozwoliły sobie chociaż tego dzióbka zamoczyć w tej wodzie i tak troszeczkę na podniebienie, żeby tam w język wsiąkło, żeby nic do brzucha nie poszło. Bo z tego, co się okazało, później zapytałam się lekarza, e, miałam krwotok wewnętrzny. Tak, miałam pod sercem na jakiejś tam ściance jakiegoś krwiaka, który po prostu w pewnym momencie pękł. I wyciągnęli mi z brzucha, w ogóle z tego korpusu, to co mi się wylało, ponad pół litra krwi. Także lekarz, jak mnie poklepał po ręce, powiedział, że było naprawdę blisko, bo dali, dali mi jakieś pół godziny do śmierci. A ja wiecie, a ja w szoku leżę, patrzę się na niego jak Co, co ty do mnie mówisz w ogóle, nie? E, oczywiście później rodzina przyszła z odwiedzinami, oni zaczęli ryczeć i zamiast oni uspokajać mnie, ja musiałam uspokajać ich wszystkich. I dla mnie to było po prostu, yy, nie dotarło to do mnie w ciągu dalszym. W ogóle nie czułam strachu, nawet po tym wszystkim. Yy, dla mnie to był po prostu czysty szok, takie o, umierałam. Ale wiecie, co jeszcze w tym wszystkim było najgorsze po operacji? Że po narkozie niestety ludzie mają tendencję do wymiotowania. Ale że się nie ma nic w brzuszku, to się wymiotuje samą żółcią. I wyobraźcie sobie, ja pocięta jak śledź. Yy, szwy mam oczywiście założone. Boli mnie to jak jasna cholera, chociaż w pewnych miejscach jak się nawet dotyka palcem, to niestety tej skóry nie czuć, no bo wiecie, jak się przedarli przez siedem warstw, yy, to się niby czuje, ale się nie czuje, jak się dotyka. Rozumiecie, o co mi chodzi. I wyobraźcie sobie, że ja jak wymiotowałam, yy, bo miałam... Uff, no, no strasznie, strasznie wtedy miałam. Ja, ja miałam taki najgorszy objaw tych wymiotów, to wyobraźcie sobie, że się musiałam łapać za klatkę piersiową, bo bałam się, że za, zaraz mi szwy się wyrwą i naprawdę to tak bolało, jak się napinałam i znowu zaczęłam ryczeć z bólu. To tam podali mi jakieś kroplówki przeciwbólowe, takie najmocniejsze. Yy, sorry, telefon mi dzwonił. Także była to dla mnie zajebista jazda bez trzymanki. Yy, I no... Co jeszcze w tym wszystkim było najgorsze? A, byłam cała oczywiście opancerzona tymi gazikami po tej operacji, tak? Podklejona tą taśmą medyczną. No i w momencie, jak mi pielęgniarka to otworzyła, bo trzeba było wszystko zmienić, mój cały gazik we krwi, norm, calutki, to patrzę, co to jest za rurka w ogóle na tą ranę. I patrzę, koło mnie faktycznie leży jakiś pojemniczek z krwią. I się pytam pani, co to jest. Ona mówi, że tam ta rurka jest wsadzona tam do środka w moją ran- ranę, żeby te pozostałości tej krwi odessać po prostu. I ona sobie tak powoli sobie spływa do tego pojemniczka obok mnie. Ja tak patrzę, ło, trochę, no dużo tego, że musieli mi w ogóle ten pojemniczek jeszcze wymieniać dodatkowo. Najgorsze było to, że oni mi później tą rureczkę wyciągali i pani pielęgniarka yy, zrobiła to delikatnie, najdelikatniej jak potrafiła, ale czułam, jakby mi ktoś boleśnie wyciągał tasiemca. Czułam dosłownie, że w środku, w moim ciele jest jeszcze ten skrawek tego kabelka i tak się dziwnie przy tym poczułam, że O Jezu. No potem zmiana opatrunku, że niech się tam wszystko pogoi i tak dalej. Chwilę sobie poleżałam, uznali, że jakieś tam antybiotyki mi jeszcze podawali, ale ja tak już bardzo chciałam iść do domu. Tak bardzo już chciałam iść do domu. Wypuścili mnie po pięciu dniach, chociaż lekarz nalegał, chciał, żebym jeszcze została, chociaż ten jeden dzień. Mówię, ale wszystko jest ze mną w porządku. Jakoś tak później po tych kilku dniach zaczęłam jeszcze chodzić o własnych siłach. Wcześniej to jeszcze mi U S G robili, czy wszystko jest tam w porządku, goi się tak, jak ma się w środku goić, bo coś mi tam zszyli jeszcze. W środku jeszcze miałam coś zszyte. To w momencie, kiedy ja poleciałam na U S G jeszcze, że tak zejdę troszeczkę z tematu, nie umiem opowiadać, znowu poszłam na ten, na łóżko transportowe i nagle wpadłam w atak paniki. No bo oczywiście ta rana naprawdę mnie zabolała, kiedy musiałam się niestety przenieść z łóżka na łóżko po raz kolejny i to musiałam tak, wiecie, hop pupą do góry i jakoś się doczłapać. Zabolało mnie tak mocno, że niestety musiałam się rozryczeć. No, powiedziałam pielęgniarkom, że przepraszam za mój stan, proszę nie zwracać za bardzo na to uwagi, bo chyba mam atak paniki. Mówię, ale pani ma atak paniki, no to jak nie zwracać uwagi? A ja nie, nie, nie. Wiem dokładnie, co się wokół mnie dzieje, wiem, że jestem chora, no bo niestety cierpię na nerwicę, depresję, mam ataki paniki, wszystko będzie dobrze, dajcie się mi tylko wypłakać, ja dojdę do siebie <laughs> zaraz, dobrze, dobrze, jak coś to jesteśmy. No i lecą ze mną dwie pielęgniarki na U S G, na tą salę. Ja dalej ryczę. Ludzie w ogóle siedzą w poczekalni, yy, oczywiście na swoją kolej do lekarza, patrzą się na mnie, ja le- leżę w ogóle w łóżku przykryta kołdrą, yy, ryczę w ogóle z bólu, w ogóle, ale musieli być przerażeni. <laughs> Ja oczywiście później się z tego śmiałam, wróciłam oczywiście na łóżko. No i właśnie już później był ten właśnie moment, że chciałam już iść do domu. Po pięciu dniach wyszłam. Byłam już w stanie chodzić o własnych siłach, ale zgarbiona i powolutku, jak stara babcia. No i cóż, wszystko było w porządku. Wróciłam wtedy do domu w czwartek, a w sobotę znowu trafiłam do szpitala. No, ale jak to się stało? Ale dlaczego? Bo nagle złapałam grypę. A mieć gorączkę świeżo po operacji wcale nie jest to bezpieczne, więc znowu pojechałam. Myślałam, że podadzą mi jakieś leki czy coś, aż tu nagle mi powiedzieli, y, to pani mąż y, zapakuje pani wszystkie rzeczy, bo jeszcze partner mojej mamy mnie tam zawiózł. Y, popakujecie rzeczy niezbędne i potrzebne, a ja co? Ja tu jeszcze zostaję? No nie możemy panią puścić do domu, bo jak się pani coś stanie, pani ma gorączkę, to zaraz T V N będzie nam latało nad głową. O Jezus Maria, aż mi łza poleciała z nerwów. Tak bardzo już tam nie chciałam być, jasna cholera, tak się wkurzyłam.
A ja wiecie, przeznaczyli mi osobną salę, bez żadnych pacjentów dookoła, tylko z jednym łóżkiem na sali. Miałam telewizję, miałam wszystko, żebym nie porażała, nie pozarażała po prostu innych pacjentów. Eee, no i dalej zigałam, zigu zigu. I dalej się łapię za ten brzuch i cały czas mm, jakieś kroplówki, przeciwbólówki, na gorączkę i tak dalej, i tak dalej. Ale na szczęście wyszłam po trzech dniach do domu. Rzuciłam kolejną tą bransoletkę od szpitala przyjaźni. Nie chcę więcej już tam wracać. No więc, yy, moi drodzy, yy, morał z tej całej historii jest taki. Jeżeli was coś boli, to nie zwlekajcie. Tylko idźcie od razu do lekarza albo poproście rodziców. Powiedzcie, co wam dolega, co wam się dzieje, bo naprawdę z tym nie ma żartów. Ja wiecie, ja to trochę zbagatelizowałam tą sprawę, bo ja z sercem mam problemy od urodzenia. Eee, no i no badałam się, oczywiście, że się badałam, ale niestety e, niektórzy lekarze też nie, nie domyśleli się pewnych rzeczy. Ja głupia, ja tym bardziej, ja też nie wiem w ogóle, co mi tam jest. Ja lekarzem nie jestem, więc się nie znam. Eee, no, aż w końcu po prostu, po prostu pewnej nocy sobie umierałam. Także moi drodzy, nie odchodzę z YouTube'a, ani nawet jeszcze z tego świata. E, więc jak się czuję obecnie? Obecnie czuję się lepiej. E, mogę już e, dźwigać niektóre rzeczy, no bo na sam początek niestety dźwigać nie mogłam. Nie mogłam się forsować, nie mogłam po schodach za bardzo chodzić, no jak już to delikatnie i powoli. No ale cóż, czuję się już lepiej. Za kilka miesięcy ta rana się zagoi na tyle, że będzie miał już kolor skóry. Ale niestety blizna zostanie. Wcale mi się to nie podoba. No ale cóż, może z czasem to zaakceptuję, że, że tak wyglądam. A może sobie, o, może za dwa lata sobie zrobię na tym jakiś tatuaż. O, i nie będzie, o, i problem z głowy. Także kochani, ci co mają Instagrama, na bieżąco wiedzieli, co się dzieje. Bardzo, bardzo wam wszystkim dziękuję za słowa wsparcia. Może przez trzy dni po narkozie nie ogarniałam w ogóle, co niektórzy piszą, ale coś tam ogarnęłam, że dziękuję, bo widziałam emotkę serduszka i tak dalej. Bardzo wam dziękuję. Dało, dodało mi to otuchy, pomogło mi. No i cóż, życzę wam również zdrowia, żeby was jakiekolwiek świństwo nie złapało, bo, bo strach się bać. W sumie ja się nawet nie bałam, żeby się nie bać. No ale cóż, powtórzę. Jeżeli coś wam dolega, mówcie to rodzicom. Yy, zgłoście się na przykład do nauczyciela, jeżeli coś wam się w szkole dzieje. I niech pani wam nie daje kropli na żołądek, jeżeli macie złamaną nogę. Tylko wiecie, normalnie, poważnie, stanowczo, boli mnie i tyle, chcę iść się przebadać, bo nic nie zaszkodzi, żeby sprawdzić, co wam się tam w środku dzieje, tak? Także kochani, jeszcze raz wam dziękuję za wysłuchanie mnie. Chciałam się ogólnie z wami z tym podzielić, bo dla mnie to był po prostu szok i niedowierzanie i do tej pory tak jest.
E, także no cóż, za słowa wsparcia i, i tak dalej. Za wszystko. No to dobrze, no to trzymajcie się tam ciepło i buziole! Mua. Spokojnie, jeszcze nie odchodzę. Bogowie mnie chronią.
If you wanna go and take a ride with me, we three willing in the four with the goldies. Oh, why do I live this way? If you wanna go and get high with me, smoke a L in the back of the Benzie. Oh, why must I feel this way? If you wanna go and take a ride with me, we three willing in the four with the goldies. Oh, why do I live this way? If you wanna go and get high with me, smoke a L in the back of the Benzie. Oh, why must I feel this way? If you wanna go and take a ride with me, we three willing in the four with the goldies. Oh, why do I live this way? If you wanna.